Cześć, tu Karola i witam Was w moim kolejnym materiale. Dawno mnie tutaj nie było, a moje poprzednie filmy są ustawione na prywatne. A wracam do Was z dosyć ciężkim tematem. Wielu z Was może myśleć, że ten tytuł jest bardzo drastyczny, ale jest adekwatny do tematu, jaki chcę poruszyć. Tematu, który gdzieś tam się przewija na moim Instagramie, gdy zostawiam naklejkę z pytaniem. Najczęściej takie pytania do mnie trafiają. Czy da się z tego wyjść samemu? Jak mi się udało z tego wyjść i jak wygląda całkowicie moja historia. Więc przygotujcie sobie coś ciepłego do jedzonka, picia i zapraszam Was do dalszej części materiału. Okej, wstawka z jedzonkiem była, gramatura poszczególnych składników będzie w opisie, a teraz Wam troszeczkę popowiadam, jak wygląda moje żywienie i jakimi wartościami, a raczej zasadami się um, gdzieś tam utożsamiam, jakich używam w życiu. W sumie teraz ciężko mi znaleźć słowa, bo generalnie jak nagrywam, to zawsze mi brakuje słów. Zasada, jaką się kieruję, jest to zasada osiemdziesiąt procent do dwudziestu procent. Jest to po prostu kluczowa zasada, jakiej używam w swojej kuchni i tak naprawdę kiedy byłam w takim drastycznym momencie swojego życia, że jadłam skrajnie mało, bałam się jedzenia, bałam się bardziej przetworzonych rzeczy. No i myślałam, że nie wiem, od zjedzenia gdzieś tam batonika, Kinder umrę albo nie wiem, przytyję dziesięć kilo, a to wcale tak nie działa. Totalnie energii do życia, nie miałam totalnie energii, siły, żeby cokolwiek robić. Praktycznie całe dni przesypiałam, generalnie wychodziłam do szkoły, wracałam ze szkoły, Kładłam się spać i tak wyglądało to zataczające się błędne. Odcinałam się od znajomych, nie wychodziłam kompletnie na miasto, bo to był taki strach przed zjedzeniem czegoś na mieście, czego kaloryczności nie znałam. Chodzenie do pracy w tamtym czasie też było dla mnie w pewnym sensie wybawieniem, dlatego że jadłam tylko na przerwie, a brałam ze sobą do jedzenia warzywa i owoce. I okej, nie ma w tym nic złego, bo warzywa i owoce są mm, wartościowym składnikiem w naszej diecie, ale to było tylko to. Brałam to tylko ze względu dlatego, że miało to najmniej kalorii. I tak, jedzenie było tylko dla mnie czymś, co widziałam jako cyferki. Nie było to niczym, co dawałoby mi energię, bo postrzegałam to wszystko pod kątem liczb. I teraz odpowiadając samemu sobie, czyli ogólnie teraz tak przed Wami, czy wyglądając tak, byłam szczęśliwa, miałam energię, czy mając taką sylwetkę spełniłam swoje marzenia? Nie. To jak możecie mnie teraz zobaczyć, jak wyglądam, gdzieś tam się pokazuję na Instagramie albo spotkacie mnie na ulicy, to jest gdzieś około dziesięć kilogramów różnicy. I dziesięć kilogramów zawsze się tak wydaje dużo, ale nadal oso- <laughs> dużo osób mnie postrzega bardzo szczupłą osobę. Ale jak właściwie widzicie teraz to zdjęcie, można sobie uświadomić, jak to wyglądało wcześniej. I jeszcze chciałabym tutaj na samym też początku zaznaczyć, że ja nie jestem ani psychologiem, psychoterapeutą, ani żadną osobą z tego pokroju, więc to nie jest uniwersalna recepta dla każdego. W każdym bądź razie też chciałabym przez to Wam opowiedzieć, jak mi się udało z, tem, z tego, za przeproszeniem, bagna wyjść. Da się z tego wyjść samemu, bo wszystko siedzi w głowie i jeśli Wy nie będziecie mieli takiego samozaparcia w głowie, żeby być zdrowym, że chcecie z tego faktycznie wyjść, to nawet terapeucie może być Wam ciężko pomóc, bo jest to choroba psychiczna jak każda inna. Jest to temat zamiatany pod dywan, a uważam, że powinno się o nim mówić częściej. Też postrzegać jako chorobę, a nie jak coś, co po prostu jest brane jako wymysł ludzki, wymyślasz. I takim wstrząsem dla mnie było, kiedy straciłam okres. Nie miałam go przez półtora roku. I przez półtora roku ukrywałam to przed rodziną. Później to jakoś wyszło, poszłam do lekarza, zaczęłam się na to leczyć. Generalnie samymi lekami ciężko jest to zrobić, trzeba wiadomo do tego większej ilości energii. Wtedy Ja już jadłam więcej, bo wchodziłam już gdzieś tam na swoje zero, gdzieś tam na swoją mm, delikatną nadwyżkę, powiedzmy. Kwestią, jaka mi pomogła, to po prostu siłownia, raczej trening na siłowni. Stało się to taką moją pasją, takim, taką zajawką tak naprawdę, do której zdałam sobie sprawę, że potrzebuję większej ilości energii, że fajnie to wygląda, kiedy jem więcej, trenuję, moja sylwetka prezentuje się coraz lepiej. Chociaż wtedy no, wyglądałam jeszcze, no, jak wyglądałam, nie, nie było to jakoś takie spektakularne, ale ja widziałam gdzieś tam takie zmiany i też pomogli mi tacy nieświadomi wtedy mojego problemu ludzie, również z siłowni, bo mówili, o jedz więcej, zbudujesz tu i tu, tu będziesz e, miała lepsze kształty, coś tam, coś tam. No i generalnie zaczęłam się po prostu tego słuchać. No wiadomo, że to były takie słowa takie troszeczkę rzucane na wiatr, ale faktycznie, on, faktycznie one gdzieś mi tam pomogły. Ostatnią kwestią, mam nadzieję, że nie pominęłam nic. Chociaż dobra, zobaczymy w praniu. Jest to znalezienie odpowiednich treści w internecie. Nie jest to łatwe, bo tak naprawdę na Instagramie, czy YouTubie, czy gdziekolwiek mamy po prostu wysyp różnych influencerów, którzy się pseudo znają, a niekoniecznie tak jest, więc warto po prostu gdzieś tam przysiąść na chwilę i faktycznie posłuchać to, co dana osoba mówi i wgłębić się, czy ta osoba się faktycznie zna, czy to po prostu jest tylko osoba, która przeczytała coś na pierwszej stronie Google'a i prawi różne, że tak powiem, mądre rzeczy. I ja tutaj nie będę wymieniać profili, bo ja po prostu skaleczę nazwy, a tego nie chcę, więc ja je po prostu gdzieś tutaj wypiszę. I są to profile, które gdzieś tam możecie znaleźć na Instagramie bądź niektórych YouTubie. I są to profile, które gdzieś tam mi pomogły w drodze o zdrowie, po prostu zdrowie. I jestem na studiach z dietetyki. Moi wykładowcy, którzy są dietetykami, nie używają sformułowań unikaj tego, nie jedz tego, a raczej używają słów typu ogranicz i sami mówią, że jeśli macie ochotę na czekoladę, zjedzcie czekoladę. Liczy się właściwie ten umiar i ta zasada osiemdziesiąt do dwudziestu. Jest to dosyć rozległy temat i mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam wspomnieć, jak to u mnie wyglądało. Chcę też być tutaj, jak i na Instagramie, taką osobą wsparcia. Mam nadzieję, że rodzice oraz nauczyciele gdzieś tam będą bardziej świadomi, że faktycznie taki problem istnieje, a najczęstszą grupą właśnie osób padających w zaburzenia odżywiania są to młodzi ludzie, nastolatkowie, chociaż nie ukrywam, że na zaburzenia również chorują osoby dorosłe i też przyznanie się do takiego problemu, pójście do terapeuty To nie jest żaden wstyd, jest to lekarz, jak każdy inny, który chce, abyście byli zdrowi. Dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał i w jakimś stopniu pomógł. Także my widzimy się niedługo. Pa!